Jezus powiedział do swoich apostołów: idźcie i głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Nie zdobywajcie złota, ani srebra, ani miedzi do swych trzosów. Nie bierzcie w drogę torby, ani dwóch sukien, ani sandałów, ani laski. Wart jest bowiem robotnik swej strawy. A gdy przyjdziecie do jakiegoś miasta albo wsi, wywiedzcie się, kto tam jest godny i u niego się zatrzymajcie, dopóki nie wyjdziecie. Wchodząc do domu, przywitajcie go pozdrowieniem. Jeśli dom na to zasługuje, niech zstąpi na niego pokój wasz. Jeśli nie zasługuje, niech pokój wasz powróci do was. A jeśli by was gdzieś nie chciano przyjąć i nie dano posłuchu słowom waszym, wychodząc z takiego domu albo miasta, strząśnijcie proch z nóg waszych. Zaprawdę powiadam wam, ziemi sodomskiej i gomorejskiej lżej będzie w dzień sądu niż temu miastu. Przyglądamy się od kilku dni dziejom Józefa, patriarchy Józefa, którego imię nosił święty Józef. Była to więc pewnie postać jakoś szczególnie ważna w życiu Jezusowego Ojca, Jezusowego opiekuna. Dzisiaj widzimy właściwie epilog tej historii, już niemalże, na pewno punkt kulminacyjny, kiedy Józef daje się rozpoznać swoim braciom. Teraz nie smućcie się i nie wyrzucajcie sobie, że mnie sprzedaliście. Dla waszego ocalenia od śmierci Bóg wysłał mnie tu przed wami. Ile trzeba mieć w sobie wolności, żeby w ten sposób podsumować taką historię, jaka przydarzyła się Józefowi. Ile trzeba mieć w sobie wolności, żeby do ludzi, którzy go kiedyś chcieli zabić i w ostatniej chwili łaskawie zdecydowali się nie zabijać go, tylko sprzedać w niewolę. Do ludzi, których życie ma teraz w swoim ręku. Powiedzieć: ja jestem Józef, brat wasz. Dla waszego ocalenia od śmierci Bóg wysłał mnie tu przed wami.
Jak cofniemy się, choćby wertując lekcjonarz, przeglądając czytania z ostatnich dni, to odkryjemy, że to nie było tak, że Józef był marionetką w rękach swojego Boga. Pacynką, laleczką, pionkiem, który Bóg przestawiał pole za polem. Ta historia, którą Józef podsumowuje dzisiaj w ten sposób: dla waszego ocalenia Bóg wysłał mnie tu przed wami, to jest historia dramatu, to jest historia grzechu strasznego, dramatu rodzinnego, ale to jest też historia wielu, wielu, wielu decyzji Józefa potem. Jak sobie przejrzymy, przypomnimy tę jego historię, to tam jest wiele takich momentów, w których ona się mogła zatrzymać. Na przykład Józef mógł zostać kochankiem żony swojego pierwszego właściciela, kiedy ta go chciała uwieść. Gdyby nie to, nie wylądowałby w więzieniu, gdyby nie to, że nie chciał być nielojalny wobec swojego pana, że nie chciał cudzołożyć. Ta kobieta go przez zemstę potem oskarżyła o próbę gwałtu, wylądował w egipskim więzieniu. W tym egipskim więzieniu, gdyby nie zainteresował się losem współwięźniów, przychodząc im jakoś z pomocą, ze światłem Bożym w ich rozterce spowodowanej snami, które mieli w tym więzieniu, gdyby się nimi nie zainteresował, to do uszu faraona nigdy nie dotarłaby wieść, że w więzieniu jest taki człowiek, który umie tłumaczyć sny z Bożą pomocą. Gdyby Józef się nie odważył stanąć przed faraonem i podać mu wyjaśnienia snu, które mogło jego, Józefa, kosztować głowę, gdyby faraon się nieco bardziej jeszcze zdenerwował, bo nie było pomyślne dla faraona, nie było pomyślne dla jego państwa. Gdyby Józef nie zdecydował się przekazać faraonowi tego słowa, które miał dla niego od Boga, to może by dokonał życia w więzieniu, a może w końcu by wyszedł na wolność i był jakimś biedakiem w Egipcie. Jest w tej historii też ileś takich momentów, w których Józef podejmuje konkretne decyzje i podejmuje je w wolny sposób. To są jego decyzje. To jest jego aktywny udział w tej historii. Dlatego tylko on, Józef, w tej scenie, którą dzisiaj widzimy, ma prawo powiedzieć do swoich braci: dla waszego ocalenia Bóg wysłał mnie tu przed wami. Nikt inny nie może tego powiedzieć.
Tylko człowiek, który aktywnie wziął udział w historii swojego życia, podejmując decyzje najlepsze, jakie mógł, może potem się obejrzeć na tę historię, zobaczyć ją w całości i nawet jeśli była bolesna, jeśli była dramatyczna, jeśli była trudna, jeśli była nieoczywista, nawet wtedy powiedzieć, to jest Boża historia. Bóg mnie tak prowadzi. Żaden z braci Józefa nie ma prawa do niego podejść w tej godzinie spotkania i powiedzieć: zobacz, jak Bóg to fajnie zrobił. Myśmy cię sprzedali, a ty zostałeś prawą ręką króla egipskiego. Żaden z nich nie może tego powiedzieć. Tylko Józef ma prawo i możliwość w ten sposób przeczytać swoją historię. Widzimy dzisiaj w Ewangelii Jezusa, jak wysyła uczniów w pierwszą misję. Można by powiedzieć, że wcześnie, że jeszcze niegotowych, jeszcze tak niewiele rozumiejących. Wysyła ich, daje im olbrzymią moc, daje im też bardzo konkretne wskazania, tak jakby chciał im powiedzieć, macie być aktywnymi uczestnikami tej historii. Macie w niej jakąś rolę do odegrania. Nawet jeśli nie wszystko rozumiecie, jeśli nie wszystko wiecie, jeśli nie wszystko potraficie, jeśli pobłądzicie jeszcze nie raz, jeśli mnie jeszcze zawiedziecie, ja już was chcę wysłać w drogę. Dzisiaj macie coś do zrobienia. Pewnie kilku rzeczy w naszym życiu to słowo dzisiaj chce dotknąć. Bóg chce ich dotknąć tym słowem. Na ile bierzemy aktywny udział w tej historii, która nam przypadła w udziale? Na ile ufamy, że Pan Bóg tworzy tę historię poprzez nasze czyny, poprzez nasze decyzje, poprzez te momenty, w których my bierzemy odpowiedzialność, a na ile pozwalamy, żeby życie nam się działo. Po drugie, może Pan Bóg dzisiaj kogoś z nas chce zachęcić, żeby się obrócił za siebie na chwilę, żeby popatrzył na swoją historię, nieraz także składającą się z wydarzeń dramatycznych, trudnych i bolesnych. I żeby jak Józef mógł powiedzieć, Bóg mnie tu wysłał, Bóg mnie tak prowadził, dostrzegam działanie Boga. Jak się działy te trudne, bolesne, dramatyczne rzeczy, to może nie widziałem działania Boga, ale dzisiaj patrząc na tę historię, na to, gdzie dzisiaj jestem, tak z moimi sińcami, z moimi bliznami, patrząc na tę historię dzisiaj, widzę, że mnie Bóg prowadził, jestem Mu wdzięczny.
Pewnie to słowo też nas przestrzega, żebyśmy drugiemu człowiekowi nie próbowali zbyt łatwo tłumaczyć jego historii. To on ma prawo odkryć, że Bóg go tak prowadził. Przez wydarzenia trudne, przez doznane krzywdy, przez to, co bolesne. I lepiej w tej kwestii nie wchodzić między człowieka a Boga. Bo każdy z nas ma inny czas dojrzewania do tego odkrycia. I kiedy próbujemy drugiemu na siłę zrobić taką rewelację, zobacz, to jest na pewno działanie Boże, to możemy więcej szkody niż pożytku spowodować. Józef potrzebował długich lat, a może też przed niejednym i niejedną z nas Jezus chce dzisiaj stanąć, tak jak staje Józef przed swoimi braćmi, tak jak on sam Jezus stanął przed apostołami w wieczerniku i powiedzieć nam: ja jestem Jezus, wasz brat. Ja jestem Jezus, twój brat. Bo może jak ci bracia Józefa mamy w sobie wiele lęku. Panie Boże, tyle razy w życiu zawaliłem, tyle razy okazałem się niewierny, w tyle grzechów zabrnąłem. Tyle razy Cię skrzywdziłem w drugim człowieku. Co Ty ze mną zrobisz, kiedy się spotkamy twarzą w twarz? Ta Jezus chce stanąć dzisiaj być może przede mną, przed Tobą i powiedzieć: ja jestem Jezus, Twój brat. Może ktoś z nas dzisiaj z całego tego słowa potrzebuje tego jednego zdania, aby znaleźć ukojenie dla swojego serca. Amen.